Hej, hej, siemanko, jestem Topolo i witam was w kolejnym odcinku w kooperacji razem z Wafelkiem. Cześć Wafel!
Siemanko.
W tym odcinku to trochę niestandardowe podejście mamy co do gry, co do misji, wykonywania tej misji. Otóż będziemy stawiać w głównej mierze na walkę naszymi minionkami, a mianowicie w moim przypadku jest to golem, a w przypadku Wafla są to pszczółki, dobrze widzę?
Znaczy, obaj mamy golema, obaj mamy na pszczółkach enchant, że jak zrobimy unik, to mamy, respi nam się pszczółka, mamy obaj medalion miłości i ja mam jeszcze medalion amulet żelaznej skóry, żeby nas tutaj wszystkich zwiększać naszą ochronę, a ty masz totem regeneracji, żeby tutaj nas wszystkich leczyć.
Okej. Tak jest, to mam nadzieję, że to będzie niezłe combo i damy radę tutaj skopać tyłki, tak grubiańsko mówiąc. Oprócz tego jeszcze zmiana ważna, że górską zbroję tutaj też zmieniliśmy, żeby tutaj jakoś to szczególnie ostudzenie było, żeby te nasze artefakty regenerowały się szybciej. Oprócz tego też mam rój pszczół, czyli przy uniku generuję sobie jakąś pszczółkę, maksymalnie do 3 sztuk. No i mrozik, żeby też potworki i moby nas nie atakowały zbyt szybko, żeby po prostu ich opóźniać. No i reszta bez zmian, reszta bez zmian. Wafel, a u ciebie jak wygląda armor, wyposażenie?
No, ja mam pełną zbroję płytową z mrozem, ochroną i rojem pszczół.
Okej, czyli też tak podobnie.
No, podobnie bardzo.
Dobra, no to co, wybieramy sobie jakąś misyjkę. Coś byśmy tutaj ciekawego zrobili w sumie. Wydaje mi się, że Howling Peaks już jest na tyle ograne. Chyba że Howling Peaks...
No, już tyle ogrywaliśmy, że...
No, dobra, te zimowa też chyba była ostatnio. Ale zarośnięta świątynia, bym poszedł na bosika, bo już też tak tradycyjnie może uda się właśnie za pomocą golemów ubić bossa. No tego jeszcze chyba nie było.
No, ostatnio próbowaliśmy i słabo to wyszło, może tym razem nam pójdzie lepiej.
Tak jest, także Apokalipsa plus 15, sprawdźmy to. Lecimy.
Hmm?
No już powiem ci, dawno tutaj mi nie było. Będzie pogrom, wiem, że tutaj jest...
Oj tam, tydzień temu tu byliśmy chyba.
Tak? Czekaj, to jakąś amnestię mam, kurde.
No? No, ewidentnie, my tu tydzień temu byliśmy na tych enchantach.
Nie. Ciężko, ciężko powiem ci, że spamiętać to wszystko. Dużo się dzieje, szczególnie teraz przed dodatkiem.
Mhm.
Także no faktycznie, mój błąd może się pomylić. Dobra, uruchomiłem golema.
Oj, tu będzie niezła armia. Dawaj, rób też dużo uników, żeby te pszczółki od razu się respiły, nie?
Tak. A, dobrze, dobrze, dobrze mnie pilnujesz.
Niestety ja mam dwukrotnie większy czas tego uniku, więc troszkę słabiutko tutaj wezmę nam na jakichś typków naszych, wezmę ochronkę, żeby tutaj nie umierali.
No, no, no. Tak jest. No ważne jest to, że też tak w sumie te golemy trochę się włóczą za nami, zamiast iść do przodu. Tu może troszeczkę rozgrywka być wolniejsza.
Mhm. A pszczółki tak bardziej chyba pro właśnie do przodu. Tak mi się wydaje.
No też właśnie to zauważam tutaj. No okej, ale jeszcze w sumie początek niezły. Nie jest to Apokalipsa plus 20.
Mhm. Ale wiesz, na razie nie mamy żadnych przerąbanych, enchantowanych mobów. Na razie jest taki luzik z nimi.
Tak, tak, tak.
No i tam dalej jest trochę więcej szkieletów już.
Dobra. Widzę to, a to rzucimy TNT.
Pamiętaj też, żeby leczyć, nie?
Uwaga, uwaga, TNT rzuciłem.
Jak na razie to dają radę. Nie obrywają za bardzo. O, umarły.
No w sumie my też się trzymamy.
Wykrekałem.
Aha, dobra, dobra, źle poszedłem. No to znowu ten sam błąd co ostatnio, po prostu dałem się porwać przygodzie.
No na górę, na górę tutaj.
No dobra, idziemy dalej. Tutaj golem mój już padł.
No, dobra, ja wezmę ich tu. Cyk. Są nasi.
A właśnie.
Ulepszeni troszkę. Nam tutaj pomogą.
Amulet miłości.
Przez 10 sekund.
Tak jest.
No trzeba to wykorzystywać jak najbardziej.
Ja muszę o tym pamiętać, bo jednak ten amulet miłości rzadko, rzadko kiedy używam. Ale sprawuje się całkiem nieźle.
Mhm.
Dobra, te golemy idą za nami czy nie? Co oni się tak włóczą?
Idą, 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 ale powoli dosyć. Chyba tam kogoś tłukły.
No, no, no właśnie. Właśnie widzę.
Dobra, wezmę ochronkę jeszcze. Ej, zapominam o unikach.
Ale to ja jabolo sobie zażyłem. Też zapominam. Dobra, dobra. Te pszczółki faktycznie.
Trzeba pamiętać tutaj.
Za każdym razem. Czekaj, tutaj jest przełącznik, trzeba chyba go włączyć. Jest, dobra.
Mhm, tak.
No i superancko.
W ogóle taka ciekawostka. Wiesz, co jest gorsze od tego, co ostatnio spotkaliśmy, tych szkieletów z promienistym ciosem?
No, no, no.
Strzałem? Szkielety z grawitacją. Normalnie na streamie to spotkałem i nie mogłem się z miejsca ruszyć. A one we mnie waliły, waliły i nic nie mogłem zrobić dosłownie.
<laughs> Cały czas przyciągały pewnie.
No, ciągle do jednego miejsca.
Oj tak, oj, to jest.
I to tak wiesz, z 5 strzał naraz bez przerwy mnie przyciągało, więc tutaj nie było opcji się ruszyć w żaden sposób.
Tak jest. No, tak bywa, ale to też ważne, żeby dodać, że to nie jest jakiś mody czy coś, to jest normalna, standardowa gierka.
No to jest normalna gra.
I czasami takie cyrki się dzieją. No ciekaw jestem, co oznacza to, że jak na zapowiedzi z tego nowego dodatku tutaj twórcy nam mówią, że będzie optymalizacja tej Apokalipsy Plus. No zobaczymy,
No też właśnie mnie to zastanawia.
jak to będzie wyglądać.
I w jaki sposób będziemy w stanie wpływać na to, co będzie w Ancient Hands?
No właśnie, no właśnie.
Może to być coś takiego, że zależy. Tam też pisali, że trzeba będzie poświęcić itemki i punkty enchantów, więc może w zależności od tego, jakie itemki poświęcimy, to różna będzie zawartość, lepsze będą większe wyzwania i większe nagrody. Nie wiem.
No szczerze mówiąc, tych punktów zaklęć mamy coraz więcej, no chcąc nie chcąc, po prostu grając.
Mam taką nadzieję. No ale raczej to nie będzie coś takiego, żeby przy każdym runie trzeba będzie coś poświęcić, każdy, znaczy enchant, bo jakby to by było przerąbane.
Tak.
Coraz wolniej je zdobywamy tak naprawdę, więc
No raczej tak.
Wiesz co, no tak, faktycznie, jak się krowiego levelu nie robi, to trochę wolno idzie, szczerze mówiąc.
Więc myślę, że to będzie tak, że po prostu trzeba będzie jednorazowo zapłacić enchantami, a itemkami za każdy raz.
Tak jest. No zobaczymy, zobaczymy. Sam jestem ciekaw w sumie. Ale liczę na to, że po prostu dłużej pogramy i w sumie to jest taka moja nadzieja, że po prostu gra nie umrze po 2-3 dniach, tylko no przynajmniej takie kilka tygodni nam to zajmie, żeby wymasterować.
No, no.
Czy ja mam golema? Nie mam. Patrz, kurde, znowu mi zginął.
No nie masz, widzisz, no. Znowu padł.
No, coś tutaj
Powinniśmy się raczej bardziej trzymać właśnie razem, bo tam się trochę oddalaliśmy poprzednio i... No ja nie ulepszam twoich, ty nie leczysz moich.
jest, tak jest.
I słabo tutaj.
No, no, no. Dobra, dobrze pilnujesz. <laughs> Generał Waffel. <laughs>
<laughs> Generał Waffel.
No.
Tak.
Jak nie, jak tak. Dobra, lecimy. Już szczerze mówiąc, chyba zmienię sobie te karwasze na ten nóż burzy, tylko jak mi dobry wydropi.
Nóż burzy? Czemu?
No, bo jakoś wydaje mi się, że to będzie lepsza alternatywa. Też z promienistym ciosem, z wirem i z krytykiem.
On nie pije aż tak szybko, żeby tutaj, wiesz... Leczenie będzie bardzo słabe. Niestety.
No ale tak jakoś, wiesz co, już naprawdę karwasze, no ileż można grać tym samym ciągle, nie?
No mogą się przejeść właśnie. Dlatego mam nadzieję, że ten, wiesz, Soul Blade z Netheru będzie jakiś kozacki.
No. Tak, będzie testowanko na pewno. No i też przydałoby się, właśnie ta optymalizacja mnie ciekawi, bo też chyba twórcy widzą, że jest jeden aktualny, czy tam dwa buildy, które są na APO plus 20 jakieś takie, no znośne, żeby można było po prostu grę przejść, nie?
Mhm. Tak.
A narobili się tyle itemów i w sumie nikt z nich nie korzysta, bo każdy gra tym, co jest najskuteczniejsze, nie?
No i tak będą dalej grać nad tym, co najskuteczniejsze w sumie. Chyba że znerfią te słabe itemki i zboostują te słabe.
No w sumie... Mhm. Tak. No w przypadku Kilofa tak chyba jest, że znerfili szybkość ataku, ale zboostowali taki finalny damage, nie?
A nie.
Tam coś pamiętam, że było takiego. Okej, jeszcze te golemiki tu.
Dobra, ale tu ochronka walnęła tylu osobom.
O! Dobrze, dobrze. Tutaj totem leczenia.
Szkoda, że nie można takich lepszych mobów zaklinać, tylko te takie podstawowe.
Ja wiesz co, że się już któryś raz z kolei naciąłem. Chciałem golemy zauroczyć tutaj tym medalionem.
<laughs>
I znowu, kurczę, się nie udało.
No ale taki klimatyczny odcineczek Jungle Awakensowy.
Mhm. O, tutaj jakieś podwójne obrażenie, ścieżka ognia, odbicie.
Swoją drogą. Dobra, totemik.
Ale dobra, z golemem i tutaj tobą daliśmy radę.
Tak jest. Chociaż tak śmiało trochę weszliśmy w to.
A, na górę musimy iść.
A i znowu nie w tą stronę, dobrze, dobrze. Trochę expa się przyda.
Mhm.
Okej, a creepera <laughs> zamknąłem? Nie, chyba nie. Chodź tu golem.
Nie, creepera nie da się zaknąć.
A no chyba tak.
Chyba. Na górę, na górę. I pamiętaj o unikach.
Dobra, dobra, właśnie tutaj te pszczółki nam potrzebne. No powiem ci,
Znowu padłem, myślałem, że on umrze, a nie umarł.
że bez tomu zaklinaczy jest ciężko z tymi golemami. Jednak potrzebujemy czegoś takiego, jakiegoś boosta, żeby te golemy po prostu pchać do przodu. Żeby puszowały. Chyba górą, co? A nie, tędy się da skoczyć, dobra.
Przodem.
Ale już bez golema chyba. A nie, dobra, chyba jest.
Golem się teleportuje, więc to luźno tam przyjdzie sobie.
A. No to git, no to git. No i co?
O, tam jakaś elektryczność.
Póki co, 3 szanse na 3. Wszystko jest normalnie jak spłatka.
Mhm. Na razie jest git. Trochę za łatwo nawet, bym powiedział.
No, a po plus 15. W sam raz bym powiedział.
Bo wcześniej nie szło tak dobrze.
No już wiesz, jesteśmy po ostatnich challenge'ach tak wprawieni w boju, że już to...
No tak, i tam też, wiesz, jeszcze były jakieś randomowe itemki i tak dalej, no to znacznie słabsze ity.
Tak.
A tu tak naprawdę mamy tylko inną zbrojkę i artefakty.
No, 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 no.
A tu karwasze, najważniejsze, no to mamy to samo. O Jezu, zaklęte te skoczki.
O!
Wziąłem ochronkę nam. Gdzieś tu kogoś do zaklęcia by się przydało.
Dobrze, dobrze.
Cyk.
Ja też cały czas tutaj jeszcze pszczółki generuję.
Ups. No, zaklęci umarli.
O, już mój golem też.
Chodź, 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 chodź. Dawaj, walimy ich.
Dobra, jest totem włączony.
Jest totemik, dobrze. Przyda się. O, tam twój golemik padł w boju.
O! No, no, no. Już widzę właśnie, że mi się regeneruje artefakt. Też jest taka ciekawostka, że artefakt się regeneruje w momencie śmierci golema, a nie w momencie jego wskrzeszenia i to tak czasami też mnie weryfikuje gierka.
Mhm, dokładnie, dokładnie.
No i co?
Dobra, to zaklę sobie zaraz, cyk.
Pyk.
Aj, no i Creeper oczywiście musiał mi zepsuć moje szkielety.
Dobra, to może po drugiej stronie. Twój chytry plan.
Tak.
<laughs> Fajnie mieć takich łuczników właśnie.
Czekaj, tam...
Mhm.
Tutaj tędy? A chyba nie. Oj, oj, ale tutaj nie wchodź nawet.
Gdzieś się wpakował? Nie, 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 nie.
Nie, nie, ja bym ewakuował się z tego.
Chodź, pyk. No dobra, dobra.
Hashtag ewakuacja! I chyba tutaj musimy coś... Czy nie, tam musimy przekładnie? Nie, nie, nie.
No musimy tam odzyskać kluczyk.
Znaczy... Aha!
Oj, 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 oj. Przyszły. Ups. Czekaj, zaraz będzie ochronka jeszcze.
Okej.
Moja. Oj, przyda się chyba.
Ja uciekam.
Oj, zdecydowanie. Dobra, masz ochronkę.
O, dobra.
Chodź, chodź, chodź.
Jest, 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 jest.
Dawaj, dawaj. Dobra.
Poszło.
Poszło. Teraz tam dajemy na nich. Ja mam 100 strzał, ej. Można to wykorzystać ładnie.
Bo ja w sumie 200. Faktycznie, trochę tych strzałek nam podrobiło. Dobra, no to lecę za tobą. Trzymać się tutaj blisko. Aj, tutaj jest ta zasadzka.
Dobra, chodź tu.
Wchodzę, wchodzę. No i co, creepery same się pojawią?
Golemik. Dobra, jak coś będzie, to ochronkę walnę.
A nie. No, no, no. Tu chyba...
Jakieś takiego coś specjalnego.
O, jest coś.
A na razie to takie tam luźne. Dobra, teraz walnąłem.
O, już ciekawiej. Tak, już ciekawiej się robi. Okej.
I tyle.
Skrzyneczka, TNT. No i na drugą stronę standardowo.
Mhm.
No i powiem ci, że jesteśmy, no co, już na końcu prawie, nie?
Mhm, no tak.
Jeszcze tylko ta zasadzka, bierzemy kluczyk i heja.
Wypadałoby, żebyś odleczył golema trochę. Bo już prawie umrze.
A ten totem leczy mi golema też?
No tak, sprzymierzeńców.
A. Czekaj, to w takim razie ten promienisty cios też powinien tak robić, tak działać.
No, leczy też właśnie.
Czekaj, to po kluczyk teraz śmigam.
Mhm. No to ja tutaj pójdę dalej, porozwalam jakichś randomów,
Piękna sprawa, no.
którzy tutaj zalegli jeszcze.
Jednak faktycznie powiem ci, że jak się gra z kimś, to gierka nabiera innego wymiaru totalnie.
Mhm, tak, zupełnie.
To jest całkiem co innego. To jest całkiem co innego.
O, teraz mnóstwo creeperów.
Ach, no tak. Dobra, TNT rzucę sobie za siebie.
Ulubione.
Czy to...
Dobra, ochronka tu.
Wow. Bo one tam zachodzą właśnie od tyłu.
Tam rzucę gdzieś na dół.
Od pleców wchodzą.
No tu golemy ładnie rozwalają.
No, no, no.
No i pykło.
Okej. Jeszcze drugi raz będzie chyba. Tak coś mi się wydaje.
Mhm, tak, tak.
Oho, i od pleców. Dobra. I same creepery.
Mhm.
<laughs> Nieźle, nieźle.
Trochę przerąbana ta miejscówka dla takich słabszych osób. Jak ktoś gra na wysokim poziomie trudności bardzo.
No powiem ci tak, ale jest to ciekawe, bo to jest coś niestandardowego.
Mhm.
Ale creepery zawsze mi sprawiały problemy. Zawsze, zawsze, póki nie miałem jakiejś takiej zbroi, która mnie leczy, albo miałem ograniczoną ilość obrażeń.
Dobra.
No to chyba tankujemy.
Teraz ja ziem z chłopem. Dobra, ja tu zaklnę kogoś, żeby nam pomagali.
Ło, co jest? Czemu on nie...
Cyk.
A! Właśnie będę chodził, biegał i zaklinał ich tutaj.
O, mocno mi zadało obrażeń. Pamiętaj o pszczółkach.
Właśnie próbuję. Okej. Schodzi mu trochę życie nawet.
No, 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 już zaraz padnie. Ale chłopu właśnie tak głupio, on ciągle się drze i praktycznie nic nie robi.
Wezmę tutaj tego.
Tylko tam czasami kogoś przywoła i tak dalej. Trochę głupio.
Mi się podoba jego właśnie ten krzyk. Jest taki szamański. O, podżegacz! Kurczę, ale mi dobry item wytropił.
O. Ja zwykły toporek mam.
Kurczę, drugi artefakt już dzisiaj. Piękna sprawa, no. Aż wstyd opluć taki item. Okej. To co, zrobiliśmy chyba. Oj, jeszcze nie mówię.
Mhm.
Jeszcze nie mówię. Jeszcze nie chwalę.
Jeszcze coś tutaj z cierniami coś. O Jezu. Trochę mocni są. A, bo podwójne obrażenia! O Jezu. Dobrze, że wziąłem nam ochronkę.
No.
Dobra, chodź szybko, szybko, póki jeszcze ta ochronka działa.
Jest git, dobra.
Wezmę to zaraz kogoś zaklnę. Jak ktoś będzie godny. Dobra, oni. Niech będzie.
Nie <laughs> jesteś godzien zaklęcia.
<laughs> Tak.
Dobrze powiedziane. I patrz, jaki spam przy samym wejściu.
Mhm. O Jezu! Walnęli mnie trzej naraz mnie walnęli i zdechłem.
Co jest?
Ej, oni się ruszyć nie mogą.
Ale gdzie ty jesteś?
Tu. Nie, nie rozwalaj ich, lecz mnie, oni się nie mogą ruszyć.
O, dobra, to... Okej, dobra, mam nadzieję, że nie wskoczy na mnie.
Nie, raczej nie.
Okej, pykło.
Dobra.
Ojej, ale mnie przyciągnął.
Mhm.
Dobra.
No i załatwione.
No i co, nie będziemy przedłużać specjalnie.
Mhm.
Zwycięstwo! Także challenge został wykonany.
No.
Tutaj ewentualnie może kiedyś innym razem zrobimy z Apokalipsem plus 20. No zaryzykujemy, może.
No plus 20 to będziemy strasznie padać.
Zobaczymy. Zobaczymy. No myślę, że będzie fun, będą emocje przede wszystkim. I jeszcze skrzyneczka coś tutaj nam wylosuje.
Mhm.
No i w sumie się uwinęliśmy. No i co? Tak by wyglądał challenge, w której roli głównej właśnie golemik wraz z pszczółkami, z totemem regeneracji i medalionem miłości został wykonany. Razem z Waflem wykonaliśmy ten challenge, a ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo, Wafel, za nagrywki.
No dzięki, dzięki.
I dziękuję bardzo za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, za subiki.
<laughs>
Na razie, siemanko, hej!
Yo, yo.